Otóż, proszę Państwa, chcę się uderzyć w piersi, choć nie odpowiadałem bezpośrednio za wymiar sprawiedliwości, ale chcę się uderzyć w piersi jako przedstawiciel tego rządu, bo w naszej drużynie wszyscy byli razem i wszyscy za wszystko biorą odpowiedzialność. I za te piękne rzeczy, o których tu była mowa, za ten rozwój infrastrukturalny, społeczny, ale też ten edukacyjny, jak i za te rzeczy, które się nie udały. No i nie udało się wielu rzeczy zrobić, w szczególności w wymiarze sprawiedliwości. Powiem, dlaczego się nie udało, choć przyjmuję również takie głosy krytyki, które mówią, że mogliśmy jednak to zrobić. Jest wstydem, to prawda, że z celi do Brukseli pojechał człowiek, któremu prokuratura zarzuca 5 milionów złotych łapówki i to całkiem niedawno w mieście stołecznym Warszawa. Pojechał z celi do Brukseli, Hołownia nawet nie mrugnął okiem, nawet nie zlecił opinii żadnych większych, nie poczekał chwilę na opinię, tylko wypuścił go, kazał mu pójść z celi do Brukseli. A był czas, żeby zrobić mu akt oskarżenia. Tego aktu oskarżenia nie skierowała prokuratura do sądu. Jest wstydem, że wielu innych, jakby chociaż ten specjalista od dróg na Ukrainie, prawda? Ten Sławomir N. Swoją drogą niektórzy mówili, że jemu zawdzięczamy to, że Ruscy jednak nie wykonali tego swojego ambitnego planu pokonania Ukrainy w ciągu parunastu dni, bo na mapach widzieli autostrady, których jednak nie było, nie? No i ugrzęźli w błocie. Otóż to są nasze zaniedbania. Jestem przekonany, że można było to robić szybciej, można to robić skuteczniej, można to było robić lepiej. Ale czy aby na pewno aż tak szybko, jak państwo byście chcieli, jak my wszyscy byśmy chcieli? Zobaczcie państwo, że od początku pan Zbigniew Ziobro jako minister sprawiedliwości, cały rząd Prawa i Sprawiedliwości, najpierw pod wodzą Beaty Szydło, później pod wodzą Mateusza Morawieckiego, przystąpił do radykalnej reformy wymiaru sprawiedliwości, bo Polska była praworządna w każdym obszarze poza wymiarem sprawiedliwości. Bo w wielu miejscach wymiar sprawiedliwości po prostu kulał. I w 16 roku rozpoczęły się te reformy. Pamiętacie państwo, jaki był ostrzał ze strony Brukseli, jaki był ostrzał ze strony Zachodu, jaki był ostrzał ze strony wszystkich środowisk, które chciały bronić postkomunistycznych, również sędziów w Polsce, żeby tylko nie ponosili żadnej odpowiedzialności, żeby w Polsce ci, którzy ponoszą winę za to, że nie rozwijaliśmy się przez wiele dekad tak szybko, jak mogliśmy się rozwijać i jak się rozwijaliśmy ostatnio, żadnej odpowiedzialności nie ponieśli? Najpierw ujawniła się jakaś komisja wenecka. Pierwszy raz ktokolwiek słyszał. Ja jestem prawnikiem. Ja jestem prawnikiem, który uczy na uczelni, który jest konstytucjonalistą, nawet jakoś tam wykształconym z habilitacją. I pierwszy raz słyszałem o tym, żeby komisja wenecka cokolwiek powiedziała. Powiedziała wówczas, kiedy myśmy się wzięli za reformę wymiaru sprawiedliwości, że Że nie wolno, że to jest absolutnie skandal, że to jest niesprawiedliwe, że to jest niepraworządne i tak dalej, i tak dalej. Później Bruksela, prawda, TSUE. TSUE weszło zupełnie nie w swój zakres spraw. Weszło w sprawy wewnętrzne państwa polskiego. Nasi sędziowie pisali jakieś pytania prejudycjalne. Pierwszy raz w historii w ogóle, pomijając Sąd Najwyższy, pomijając Trybunał Konstytucyjny, a orzeczenia TSUE traktowali jak źródło prawa jeszcze ważniejsze niż Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. To wszystko był atak i ten atak byłby, że tak powiem, poza nami, bo moglibyśmy sobie z tego w ogóle nic nie robić. Ale pamiętajcie Państwo, że polityką rządzą emocje w bardzo dużej mierze. Za tym atakiem szły realne groźby pozbawienia nas finansów z Unii Europejskiej. My jeszcze 8 lat temu nie byliśmy w takiej sytuacji jak dzisiaj. Państwa rozwijającego się, państwa z budżetem 140% wyższym niż jeszcze w 2015 roku, bo z 290 miliardów ten budżet nie tylko podwoiliśmy, ale o 140% go zwiększyliśmy. Państwa, którego bilans, jeśli chodzi o relacje z finansami z Unii Europejskiej, w tym momencie za chwilkę będzie zerowy. To znaczy już chyba za rok czy za dwa przewaga środków finansowych, które będą płynąć z Unii, już nie biorę pod uwagę fakt, że 80% i tak wypływa stąd, bo idzie na firmy, prawda, te, które obsługują to w Polsce. Ale to tylko 3 miliardy euro. To jest 3 miliardy euro, ale przy budżecie 680 miliardów złotych to już nie jest rzecz, którą można by było nas szantażować. Ale wyobraźcie sobie Państwo rok 2016 czy 2017, kiedy Unia realnie przy pomocy wszystkich tych Timmermansów, później Jourowych i innych, grozi nam, że wstrzyma nam finansowanie. Finansowanie dopłat bezpośrednich do gruntów rolnych, finansowanie inwestycji autostradowych czy dróg ekspresowych, czy finansowanie wielu innych rzeczy, które robiliśmy z Unii Europejskiej, bo my w Unii Europejskiej chcemy być, tylko normalnej Unii Europejskiej. Myślicie Państwo, że bylibyśmy dalej u władzy do 2023 roku i powiaty takie jak ten grajewski, czy gmina, czy miasto realizowałyby te inwestycje? Nie. Wybory zmiotłyby nas w 2019 roku. To jest usprawiedliwienie. Ja i tak się biję w piersi, że można było robić pewne rzeczy pomimo tego szybciej i lepiej i to nam się nie udało. Wiele rzeczy się udało, bo dzisiaj na straży jeszcze resztek tego, co nazywamy praworządnością, demokracją w Polsce, stoją jednak instytucje prawne zreformowane w ramach reformy wymiaru sprawiedliwości przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dalej jest Sąd Najwyższy. Dalej jest Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. Raz ją sądem nazywają, raz ją sądem nie nazywają. Hołownia, jak Izba orzekała o sprawach finansowych jego partii, to mówił, że to jest sąd. Jak orzekała o sprawach Wąsika i Kamińskiego, to mówił, że to nie jest sąd. Specjaliści jak Hermeliński, który ostatnio był na komisji śledczej, wstyd nieprawdopodobny dla stanu prawniczego. Dla stanu prawniczego człowiek, który przez 9 lat był sędzią Trybunału Konstytucyjnego, przez kilka lat szefem PKW, podstawowych przepisów konstytucji nie znał i zmyślał. A kiedy go zapytałem o podstawy prawne, to Joński się odezwał, że go obrażam. To co mam pytać prawnika, który przyszedł chwalić się podstawami prawnymi? O pisanki? O święta wielkanocne?
To jednak Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, kiedy orzekła o ważności wyborów, to nikt nie kwestionuje ważności wyborów 15 października, nie? Są sędziowie Sądu Najwyższego. Jest kilka tysięcy młodych sędziów, którzy są dzisiaj sędziami sądów rejonowych. Oni są kwestionowani. Ale to oni są siłą wymiaru sprawiedliwości, bo zdecydowana większość sędziów, tak jak i w innych zawodach, jak inaczej, to są znakomici ludzie, którzy dobrze wykonują swoje obowiązki, ale jest ta część, której nie udało nam się odsunąć, tych politykierów, którzy nigdy w wymiarze sprawiedliwości nie powinni być, bo orzekają w sposób polityczny. Jest. Tego nie dokonaliśmy. Jest Trybunał Konstytucyjny. Chcą zamach wykonać na Trybunał Konstytucyjny. Kluby Gazety Polskiej, wy wszyscy, Telewizja Republika, Telewizja Trwam, Radio Maryja protestują. W Polsce protestuje, wszyscy będziemy protestować, ale jest Trybunał Konstytucyjny, w którym są legalnie zasiadający sędziowie, którzy są naprawdę na straży praworządności i to Tuskowi przeszkadza. To też jest efekt naszej reformy wymiaru sprawiedliwości. Powtarzam, chciałbym również, żeby złodzieje siedzieli w więzieniach, żeby sprawcy wielkich nieszczęść narodu polskiego, także ci, którzy bezpośrednio odpowiadają za katastrofę smoleńską, za zamach na Polakach na Smoleńskim, siedzieli w więzieniu. Nie udało się tego jeszcze zrobić, ale się uda zrobić. Będziemy przyspieszać, bo jesteśmy silniejsi, mocniejsi, bardziej rozwinięci, doświadczeni. Jesteśmy dumni z tego, co nam się tak czy inaczej udało zrobić w ciągu ostatnich 8 lat. Pytanie drugie dotyczyło mniej więcej tego samego, tylko jaką mamy receptę na wybory. Proszę Państwa, najpierw wybory samorządowe. Pytacie Państwo, a kiedy wybory parlamentarne? Spokojnie, teraz są wybory samorządowe i to jest wielka rzecz, absolutnie najważniejsza w tym momencie i w ogóle niezwykle ważna, żeby nikt Wam nie mówił, że one są mniej ważne. Jeśli dzisiaj mówimy o ataku ideologicznym na polskie szkoły, o tym wszystkim, co też mówiłem tutaj w skrócie z tej mównicy, to kto prowadzi szkoły w powiecie grajewskim? Kto prowadzi szkoły w gminie Jedwabne? Kto prowadzi szkoły w mieście Grajewo? Kto prowadzi szkoły w tym czy innym samorządzie? Samorządowcy. Nowacka, która walczy z wiedzą, i chce ideologizować polskie szkoły, chce równać do słabszego, chce pozbawić Polaków wiedzy, ale przede wszystkim chce, żeby Polacy byli, młodzi Polacy uczeni świństw przez te wszystkie stowarzyszenia, które chcieliśmy powstrzymać, nie udało się. Powstrzymamy w dalszej kolejności prawnie. Ci wszyscy młodzi Polacy są zagrożeni tą ideologizacją, ale jeżeli będziemy mieli swoich, to znaczy prawych, Normalnych, wolnych Polaków, u sterów samorządów, to oni, zatrudniając dyrektorów, to oni, zatrudniając nauczycieli, bo to nie Czarnek zatrudniał, to samorządowcy zatrudniają, to dyrektorzy zatrudniani przez samorządowców zatrudniają nauczycieli. Czarnek nie zatrudnia żadnego nauczyciela i nie zatrudniał żadnego nauczyciela, to oni powstrzymają tą ideologizację, choćby z tego powodu, nie tylko z powodu tego rozwoju, nie tylko z planów na przyszłość, nie tylko z tych następnych mostów, tych następnych hal sportowych, ale również z powodu wychowania i wykształcenia młodych Polaków. Wybory samorządowe 7 kwietnia są kluczowe, kluczowe, bo polscy nauczyciele w zdecydowanej większości to są ludzie, którzy nie chcą tej całej zgnilizny, którą zaczyna im oferować rząd Tuska, tylko im trzeba pomóc. Im trzeba pomóc normalnymi dyrektorami, którzy są, których też jest mnóstwo, których też trzeba wspomóc, normalnymi samorządowcami, dlatego 7 kwietnia to jest wybór kluczowy, pierwsza rzecz. Druga rzecz, jak je wygrać? Pokazywać wszystko to, co zostało zrobione, a czego nie było. Ludzie się przyzwyczajają do dobrego. Pytają, co PiS ma do zaoferowania młodym. Dlaczego im nie odpowiedzieliście do tej pory? Wy, rodzice, dziadkowie, chrzestni, wujkowie. Dlaczego im nie powiedzieliście, że w 2015 roku matka i ojciec w powiecie grajewskim, nawet jeśli mieli szczęście i pracowali na najniższej krajowej, to mieli 3,5 tysiąca złotych w budżecie miesięcznie przy dwójce dzieci i nie mieli na portki, na buty, na dodatkowy WF, na dodatkowe lekcje, na muzykę, na tańce, na wyjazdy, na wycieczki. Nie mieli, nie mieli, bo nie wiązali końca z końcem. A teraz mają. Kto im to zaoferował? Kto im to zaoferował? Tusk? Tusk? Nie, to my. Kto im tego nie przekazał? Nie potrafiliście im tego podsumować. Dlaczego młodzi dzisiaj mówią, co PiS ma do zaoferowania młodym? A kto zwolnił od podatku do 26 roku życia? A kto obniżył podatki w Polsce? A kto dał miejsca pracy, że nie trzeba drżeć o to, co będę robił po studiach? To dał PiS, tylko teraz uwaga. To, co zostało zrobione, trzeba tym młodym przekazać. Także te drogi, także te szpitale, także ten Grajewski, także ten Wryka, którego nie było, a jest, który był bez niczego, a ma rezonans magnetyczny, a ma tomograf. Nie wiem, czy macie rezonans. Wszystko macie. Czy ktoś myślał, żeby w Grajewie był rezonans? 8 lat temu czekało się w Białymstoku i to kolejkami po miesiącach, żeby tylko rezonans zrobić, prawda? Tak? To też zrobiliśmy nie tylko dla starych, także dla młodych.
Więcej, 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 więcej. Ale ten starosta grajewski, tak jak starosta rycki, tak jak starosta lubelski, tak jak wójt, burmistrz Jedwabnego, oni mają nie tylko swoje wybitne osiągnięcia, z których są dumni, bo my wszyscy z tego jesteśmy dumni. Oni mają wybitne plany na przyszłość. Oni mają już założenia na następne 2-3 lata i to wszystko trzeba Polakom pokazać. Teraz przez te 5 tygodni ruszamy do kampanii wyborczej dla Polski samorządowej, dla Polaków, dla ich rozwoju, dla młodych i dla starych, dla wszystkich. Dla wszystkich, tak dla rozwoju. I to jest pomysł. Mówią, zobaczcie, co się dzieje. Otworzycie Onet, otworzycie WP, otworzycie już nie wiadomo co jeszcze, już nie będę wymieniał wszystkich tych portali. Tylko klęska. Tylko klęska. PiS się sypie, PiS się kłóci, PiSu nie ma, PiS się zwija, PiS słabnie. Już kombinują, żeby było 6% poparcia w sondażach. Jest taka jedna sondażownia, która 6% daje Platformie, tylko wszystkie inne mówią, że jest równo. A jak te wszystkie inne mówią, że jest równo, nawet na zlecenie tej innej TVP, to znaczy, że jesteśmy górą. Nie dajcie sobie wmówić. Prawo i Sprawiedliwość jest największą partią w Polsce, najsilniejszą partią w Polsce i to Prawo i Sprawiedliwość będzie wiodło Polaków do kolejnego zwycięstwa. Wbrew temu, co mówią. Bo im głośniej krzyczą, że u nas jest źle, tym bardziej się boją.